W świecie motoryzacyjnym istnieją pojazdy, które z różnych powodów kończą się unikać sprzedawców i dealerów. Te samochody mogą mieć reputacje negatywne, uważane za trudne do sprzedaży lub po prostu nie przyciągnąć uwagi opinii publicznej. Jednak wiele z nich oferuje doskonały koszt korzyści i można je znaleźć w cenach, które kosztują mniej niż nowa opona. Jeśli szukasz niedrogiego samochodu, który może zaskoczyć, sprawdź to lista z siedmioma samochodami, których obawiają się sprzedawcy, ale to może być prawda ustalenia. jeden. Fiat Palio. Fiat Palio to popularny samochód w Brazylii, ale jego szybka dewaluacja i wielka oferta rynkowa sprawia, że wielu dostawców waha się ją zaoferować. Węzeł jednak Palio jest znany z trwałości i oszczędności paliwa, staje się doskonałą opcją dla osób szukających niedrogiego samochodu. Ceny Palio mogą być wyjątkowo niskie, szczególnie w większej liczbie stary. Dobrze zarobione Palio można znaleźć za zaskakującymi wartościami, oferując świetny stosunek jakości do ceny. dwa. Celtic Chevrolet. Chevrolet Celta to kompaktowy samochód, który, choć bardzo popularny, staje w obliczu trudności na rynku używanym. Twoja reputacja jest podstawowym samochodem i bez wielu zasobów unikają tego niektórzy sprzedawcy. Celtic jest jednak znany z oszczędności paliwowej i konserwacji dostępny. Ceny są dość niskie, a dobrym Celtikiem może być inteligentny wybór dla tych, którzy szukają samochodu ekonomicznego. trzy. Renault Logan. Renault Logan jest sedanem, który pomimo swojej odporności i przestrzeni wewnętrznej nie jest bardzo poszukiwany na rynku używanym. Wielu sprzedawców boi się, którzy oferują Logan z powodu dewaluacji. Jednak Logan jest znany z trwałości i komfortu. Ceny są dostępne i dobrze utrzymany Logan można znaleźć według wartości zaskoczenie, czyniąc to realną opcję dla osób szukających niezawodnego samochodu. cztery. Ford Ka. Ford Ka, zwłaszcza starsze wersje, może być samochodem, który sprzedawcy wahają się zaoferować. Twoja reputacja jest prostym samochodem bez wiele funkcji może odeprzeć kilku kupujących. Jednak Ka jest znany ze swojej zwinności i oszczędności paliwa. Ceny są dość niskie, a Ford Ka w dobrym stanie może być doskonałą opcją dla tych, którzy szukają niedrogiego i praktycznego samochodu. pięć. Nissan March. Nissan March to hatchback, który pomimo swojej jakości nie jest tak poszukiwany na rynku używanym. Wielu sprzedawców boi się oferować March z powodu ich dewaluacja. March jest jednak znany z oszczędności paliwowej i niezawodności. Te ceny są przystępne cenowo, a dobrze zachowany March można znaleźć według wartości ta niespodzianka, czyniąc ją inteligentną opcją dla tych, którzy szukają samochodu gospodarczy. sześć. Hyundai H B dwadzieścia, starsze wersje. Hyundai H B dwadzieścia to popularny samochód, ale starsze wersje mogą być trudne sprzedać.
Wielu sprzedawców waha się przedstawić tę wersję z powodu dewaluacja. Jednak H B dwadzieścia jest znany ze swojej jakości i komfortu. Ceny wersji starsze są dość dostępne, a dobrym stanem może być inteligentny wybór dla tych, którzy szukają niezawodnego samochodu. siedem. Volkswagen Fox. Volkswagen Fox to hatchback, który, choć ma dobrą reputację, może być samochód, którego boją się sprzedawcy. Jego dewaluacja i świetna oferta w rynek powoduje, że wiele waha się go sprzedać. Jednak Fox jest znany z trwałości i komfortu. Ceny są dostępne i dobrze utrzymany lease można znaleźć według wartości zaskoczenie, czyniąc to realną opcję dla osób szukających praktycznych samochodów. Dlaczego te samochody są obawiane przez sprzedawców? jeden. Szybka dewaluacja. Pojazdy te mają tendencję do szybkiego dewaluowania, co może tworzyć sprzedawcy wahają się ich zaoferować. Oznacza to jednak, że kupujący mogą znaleźć świetne oferty. dwa. Negatywna reputacja. Niektóre z tych samochodów mają negatywną reputację, która może odeprzeć kupujących. W jednak wiele z nich oferuje doskonały stosunek kosztów i korzyści, może być inteligentny wybór. trzy. Świetna oferta na rynku. Wysoka oferta tych modeli może sprawić, że sprzedawcy mają trudności sprzedając je, ale oznacza to również, że kupujący mogą znaleźć bardzo niskie ceny. cztery. Percepcja niskiej jakości alk. Niektóre samochody są postrzegane jako proste lub podstawowe, które mogą odeprzeć kupujących w poszukiwaniu bardziej wyrafinowanych zasobów. Jednak wiele z tych pojazdów jest niezawodne i trwałe. Wniosek: jeśli szukasz niedrogiego samochodu, który może zaskoczyć, rozważ przedstawione opcje. Te siedem pojazdów nie tylko oferuje trwałości, niezawodność, ale także ceny, które można uznać za absurdalne porównanie z tym, co oferują. Inwestowanie w jeden z tych modeli może być inteligentną decyzją finansową, pozwalając Ci mieć samochód, który działa dobrze bez uszczerbku budżet. Nie pozwól, aby presja dealera sprawiła, że Ci wierzysz potrzebujesz nowego samochodu, aby mieć jakość i niezawodność. Eksploruj opcje dostępne i odkryj prawdziwą wartość używanego samochodu. Czy kiedykolwiek miałeś doświadczenie z którymkolwiek z tych samochodów, których obawiają się sprzedawcy? Podziel się swoją historią w komentarzach. Kopia.